Just wanna live. Don't really care about the things that they say. Don't really care about what happens to me. I just wanna live. Just wanna live, just wanna live, just wanna live, just wanna live, just wanna live. I rock a lawsuit when I'm going to court, a white suit.
No i czemu chłop się cieszy? No chłop cieszy się, ponieważ jak się okazało dzisiaj jest jego ostatni dzień w limbie. To znaczy ja tak nie uważam, ponieważ uważam, że to jest kawał i on stąd nigdy nie wyjdzie. <laughs> Nie no, chłopie, żartowałem, wyjdziesz przecież, nie? <laughs> On to jest głupi. No nic, no tak, pewnie zastanawiacie się, czemu przyznać, że... No, dobrze. Pewnie zastanawiacie się, czemu chłop nie jest tam u góry, tylko jest tutaj. Ano, była taka sprawa, że chłop w ogóle na pożegnanie chciał zrobić jakąś imprezę, no ale że nikt go nie lubi, no to przyszli, ale przyszli i go zrzucili stamtąd tutaj. No i w konsekwencji chłop przez wiele dni nie był sobą, ale teraz już się ogarnął, jak usłyszał, że wychodzi, no i już jest w porządku. No, a tak w ogóle to z dwa strojcje, drogi widzowie, z tej strony Ivanov, a to jest niestety ostatni odcinek Limba, co bardzo mnie martwi, myślę, że was też. Tutaj niezły hardcore, niezły odpiernicz z chłopem był, no ale wszystko dobre, co się dobrze kończy. Nie, chyba nie tak. Wszystko się kończy, co dobre? No kurde, chyba też nie tak. Wszystko ma swój... Nie, dobra, nieważne. W każdym razie, no skoro jest koniec gry, no to pasowałoby coś powiedzieć o niej. No to powiem, że fajna gra, no bo mi się podobała. I naprawdę polecam, jedna z lepszych platformówek. To jest taki specyficzny klimacik, tak jak widzę te szare kolory, to zawsze się cieszę. No i ogólnie gra jest do przejścia w jeden dzień. To znaczy ja ją przechodziłem tyle, że w ogóle ten chłop zdążył już dorosnąć i w ogóle na początku to był takim małym chłopcem, jeszcze go pamiętam, jak on z tym pająkiem się bił, w ogóle nie umiał się z nim bić. No a teraz to już jest mężczyzną, nie? <laughs> Ech, dobre.
No cóż, no i tak, no i teraz jakiś w ogóle, tutaj w ogóle się teraz zaczyna jakiś taki rozpierdziel na koniec. No zaraz w ogóle zobaczycie, o co chodzi. No i chwileczkę. No i teraz, w tym momencie, kurna, szlag trafia cały, cały piękny obraz tej gry. I się zaczyna. O. Tutaj chłop jest narażony na takie niebezpieczeństwa, on tak tu łazi, ma w dupie. A to jest... No w sumie to będę tęsknić za chłopem, on tak śmiesznie ginie w ogóle. 90% tej gry to jest śmierć chłopa. <laughs> Tak jakbym nie mówił. Mam nadzieję, że kiedyś jeszcze zrobią dwójkę, chociaż nie wiem, na czym ona by miała polegać. Chyba wszystko, co mogło być pokazane, zostało pokazane. No ale mimo wszystko ja byłbym za kolejną częścią. Ale bym grał, ale bym grał, ja pierniczę. Jezu. A w sumie to nie wiem, czy będę za nim tęsknić, kurde, bo jak teraz patrzę na to, to on debilem był i jest. Jezu, jak on nie umie czasami zrobić najprostszej rzeczy. Tam dopiero jest później odpieprz, człowieku. Przecież tutaj to jest proste w ogóle. Tutaj nie ma co się zastanawiać. <laughs> Wyskoczył z hukiem. Trzeba tak skoczyć, żeby to się jeszcze świeciło. O, i teraz. No. Trzeba do niego mówić dużo. Wtedy wie, o co chodzi. Tak to nie wie. No i cóż, no. No i w sumie to jest bardzo przykry dzień dla mnie. Już ostatni raz to wszystko. Już nigdy później chłopa. Nie no, myślę, że będę wracać często do tej produkcji. O. Kurde, jaki to jest, jaki to jest. O, a tam z tyłu te takie duże kartony też latają. Tak, nie tylko tutaj, ale wszędzie. A?
Tutaj też jest na czas. No nie, no ja już mówiłem, że to jest taki rozpierdziel. Ja to... Kurde, to mi dużo czasu zajęło. Bo w ogóle nie ogarniam, o co tutaj chodzi. To znaczy... No właśnie nie ogarniam, nie ogarniam. Coś się będę oszukiwać. O fuck. Słyszę ten dźwięk, a mimo to za późno. Nie wiem, może to ze mną jest coś nie tak, a całe życie na chłopa zwalam. Ale go rozpieprzyłem, ale go rozpieprzyłem. A... <laughs> O właśnie, tak. No i to się nazywa skill. O fuck. To już się nie nazywa skill. No ale prawie się udało. Dobrze, że przynajmniej od tego momentu nie będę musiał znowu tam... No. O nie. Jak on dostaje w dupę przez całe życie. <laughs> To już nawet nie jest chamskie. Popatrzę na swoje życie i na życie chłopa, to tak w sumie trochę podobnie. No właśnie, na przykład tak chcę coś zrobić i tak mi się wszystko... Tak dokładnie do góry nogami się wszystko robi i... No i... Muszę się słuchać w ten dźwięk. A... Mówiłem. Ty, widzieliście, co się stało? Widzieliście, co się stało? W życiu bym nie pomyślał, że coś takiego się może stać. <laughs> Wiedziałem, że tam jest to takie elektryczne. <laughs> Nie, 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 nie.
O, może teraz. Nie, bo on tam już musi spadać. Czekaj, jak to zrobić? A może jeszcze nie będę tego robić, postoję tu chwilę. Powspominam stare, dobre czasy. Chłop tam, nie wiem, czy pamiętacie, jak tam chłop wyrzynał tych innych skurczybyków. Tam ich tam miażdżył ich pod pociskami jakimiś, później nabijał na jakieś pale. Później ich coś tam, nogi im ucinał. A nie, to nie chłop, sorry. <laughs> Pomyliło mi się. No ale w każdym razie chłop też coś tam robił. Chłop też był zabawny. I pamiętam tam kłoda była na początku. Dobra, nie, to jednak głupie są te wspomnienia. Nie, wspomnienia są głupie, tak. Dobra, zróbmy to i skończmy już tą gehennę. W sumie ona powinna się skończyć wraz z pierwszą śmiercią chłopa. No ale tak się nie stało. No. Czemu nie nacisnąłeś wajchy? No, a to żeś skoczył, kurde, jak to był skok wzwyż, to byś zajął ostatnie miejsce. No to ma czasami jakoś tak wszystko na odwrót. Niby dobrze chce zrobić, a mu wychodzi jak zawsze. O cholerka. Dobra, nie będziemy tego więcej przeciągać, już czas, aby chłop noże szkórze. Dobra, przejdziemy tu, tu, tu. I nie, muszę to wyliczyć jakoś. To da się wyliczyć. No i dlaczego nie nacisnąłeś znowu wajchy? Może chłop nie chce stąd wyjść. Że on chce siedzieć w tym limbie, bo tak zacząłem wspominać, mu się spodobało. Nie, czyli to jest stanowczo za długi odcinek. Taki?
To jest stanowczo w ogóle... Nie wiem co, ale... No i teraz tak będzie, no. No i nie zrobię tego nigdy. Chciałem to szybko skończyć. No przecież już się powinno wyłączyć. Dobra, jednak nienawidzę tej gry. Kurde, głupia jest, nie grajcie w nią. Jezu, jakie to jest denerwujące. Może to polega na tym, że tego się nie da przejść. Tak będzie już cały czas. Nieważne, czy mi się uda, czy nie. O kurna. Ożeż cholera, co się teraz stanie? Czy chłop przebije się przez ścianę? Ożeż kurna, jak się przebił. Wszystko dzieje się w spowolnionym tempie. Czyżby chłop nie żył? Zamknął oczy. Dookoła pełno pozytywnej energii. I gdzie chłop poleci? Na ziemię. Coś to jakby znajomo wygląda, nie sądzicie? Coś mi tutaj śmierdzi podstępem. Chłop robi breka na głowie. Jak się kręci dookoła własnej osi i... No i spieprzył. No i koniec. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ivanov, a to jest pierwszy odcinek Limbo, także zapraszam do oglądania. No i teraz widzimy na ekranie tutaj małego chłopca, który wstaje dość dziwnie.
Just wanna live. Don't really care about the things that they say. Don't really Care about what happens to me. I just wanna live. Just wanna live, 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 just wanna live. I rock a lawsuit when I'm going to court, a white suit.